Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, a tak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek z serii Zagrajmy w Naruto Shippuden Legends Akatsuki Rising na PSP. W tym odcinku rozpoczynamy chapterek 8 Voice of Rage. Tak, nie kliknąłem kółko zamiast Xa. Bo jest, kurczę, jest tu taki problem otóż, bo
やってやるってばよ。
co teraz możemy sobie dać, niech ona trochę zleweluje. Taki problem, iż w Bleachu jest kółko jako potwierdzenia, X jako cofania, tu zaś jest na odwrót.
第8章。
Trochę to jest mylące. Ale okej.
そうか、よくやってくれた。さくら、突入方法はボタンフックエントリー。
No dopiero pierdzielnięcie.
すっげえ。
ナルト、行くぞ。
了解だってばよ。
O, to będzie niezapomniane.
どうだどうだどうだどうだどうだ
Food pills, strong pills. To nie można na tych pajączkach zdobywać przedmiotów.
どうだどうだ
Jest tam jeszcze ktoś?
どうだどうだどうだ
Doda. Ja nie lubię Dody. Co na to odparujesz?
どうだ。
Właśnie, czekajcie. Skill scroll. Remove. Nie. Jeszcze za mało. Ile to potrzebuję? 50. O, to... Equip. Przynajmniej niech tyle będzie. Co mogłem się pozbyć jeszcze? No dobra, nieważne. Coś ominąłem? Nope. Pieprz się! Level 6 scroll. To chyba się pozbędziemy tego. Jak mi się wydaje, to nie jest za bardzo nam potrzebne. Ale to tam kiedyś.
Aha, to tylko te, dobra. Level 40. Serio? No z Rasengana nie umiem ich za bardzo ścisnąć. Czy to jest zapowiedź szybkiego wpierdzielu? Wpierdzielu, bo... Ale patrzcie, ile na ich expa dostaniemy. W końcu level 40. Teraz mnie wziął na walkę z każdym przeciwnikiem. Ale też tego. No zdychaj, zdychaj. Ale nie będę marnował na nich czakry, nie? To tak po prostu ich pobiję. Przynajmniej tego jednego tak sieknę. A Recia na pewno na nich nie będę włączał. Włączyłem patrzenie. Hyper mode. Ich doszło jeszcze, no to nieźle się bawicie. Spędzimy tutaj z pół dnia. Znaczy, pół odcinka. Piździak Kielecki. Nie wiem, no. Nie wiem po co to powiedziałem, ale po prostu sobie powiedziałem. Musiałem z Rasengana ścisnąć, bo już mnie zaczął wkurzać. Bijemy się z levelem 40, nie? Ja chcę za niego co najmniej dwa levele. Nie no, dobra. Powinniśmy dostać. Musimy nabić tu przynajmniej jeden level. Już to by było totalnie bez sensu. Dobra, ścisnę go z Rasengana.
Wiecie, czego jestem ciekawy?
お色気の術。
Serio? Serio na kraboszaki zadziałało Orinoco no Jutsu? Technika seksapilu. Okej, pięknie. Strong duplex. To dobre. Do leczenia i tak dalej. O stary, o stary, o stary, o stary, o stary, o stary. Co to jest? O stary, jak mnie cisnął, jak szmatę. Dobra, leci. Co zapiszemy tak tutaj. Spadamy dalej. Ten strzela, te są zbyt wredne. No ale tu już czekaj na nas.
そ ろそろお出ましだぜ、サソリの旦那。
Deidara i Sasori czekają na nas.
どいつがキュービの人中力か。楽しみだ。遅かったか。さて、ドイツが人中力かな。
ガーラ。てめえら、よくもガーラを。てめえら、ぶっ潰す。
あいつか。どうやらそうみたいだな。旦那、これ言ったら多分旦那は怒るだろうけどよ。あの人中力はオイラがやる。ノルマは一人一匹だろうが、図に乗るなよ、デイダラ。
No dokładnie.
芸術家ってのは、より強い刺激を求めねえと感情が鈍っちまうもんなんすよ。旦那、キュービの人中力はなかなかに強いって噂だしな。
じゃあな、旦那。
待てこら！
Narutoのやつ、やっぱり止まらないか。Narutoと俺は外のやつをやる。サクラと千代ばあ様は中のこいつを。
To będzie niezłe.
ただし、外班が戻ってくるまで、くれぐれも無茶はしないように。
わかった。
No, please, please. Uleczmy się. Ja z wami nie walczę. Wy nie jesteście fajni. Ja se tu przejdę szybko, fajnie. Ja już chcę walczyć z Deidarą. Pięknie. Dobra, shurikenami nie walczmy. Już to klonem. Bo klonów dużo dostajemy, a tych... Nie, z wami nie walczę. Tu mamy zapisik, to sobie zapiszemy. Tak, poproszę. I pójdziemy dalej. No to będzie trochę taki mały pościg teraz za Deidarą.
ガーラを返しやがれ。
変わった人中力だな、お前。人中力はネクラで人嫌いだと聞いたがな。うん。それにこのガーラというやつも珍しい。ここまで人に思われてた人中力もいなかったんだ。かわいそうな嫌われ者同士、ほっとけなかったか？うん？
ガーラは一尾を抜いたから死んだ。お前もじきにそうなる。おら！
てめえらは殺してやる。
キュービの人中力は生きがいいな。うん。だがな、オイラを捕まえねえ限り、ただの遠吠えだぜ。うん。
許さねえ。てめえだけは絶対許さねえ。
Se ucieka se i my będziemy... No, to już go goni.
間に合わなかったか。どうする？さくらたちのところに戻るか。いや、ダメだ。連中にナルトを渡すわけにはいかない。
No przecież.
こりゃチンタラはしてられないな。
No, jakby ten się dostał w łapy Akatsuki, to by było już trochę ciężej. A tu mamy Sasoriego.
デイダラの野郎、面倒かけやがって。
対峙しただけでわかる。ものすごい実戦経験の差と、人を殺してきた数。
さくら、恐れるな。このわしがおる。まずはサソリを引きずり出すぞ。
ジオばあ様、どういうことなんです？あいつがサソリではないのですか？
さくら、あれはサソリの本体ではない。くぐつ人形じゃ。
Okryty, no, to się dowiemy, że ten Sasori prawdziwie siedzi w...
ヒルコというく ぐつ人形の中に潜む。
No, w Hiruko.
くぐつが鎧となり、そしてそれが武器にもなるのじゃよ。さくら、サソリを倒すには、まずあのヒルコをばらすしかない。が、それだけの破壊力はわしの手の内にはない。しかしじゃ、さくら、お前にはある。綱手姫直伝の怪力がな。
わかりました。やってみます。
Okej.
そろそろいいか。知ってんだろう。俺は待たされんのが嫌いだってよ。
安心しろ。すぐ殺してやる。
覚悟しなさい。
No i pojedynek z Sasorim? Najpierw? Nawet fajnie, tylko szkoda, że gramy jako Naruto.
Co za gnój parszywy. Nie, udało mu się mnie zatruć, ale sam też oberwał od Rasengana. Kurde, czemu ty go tak przejściowo go walnąłeś, ciulu mały? No przecież używałem tego... Co za... Jak ty bardzo nie umiesz się bić, Naruto. Czy z Sasorim to nikt się nie umie bić. Patrzcie, co to jest za... A jeszcze jak będzie prawdziwe ciało pewnie w tej grze pokazane. Nie, to przegramy. No, mission failed. Sasori, kuźwa, pedale. Siedzisz w tej se lalce i pyskujesz. No i fajnie, i trzeba wczytywać tak, no. Tak, poproszę. A co może weźmiemy tym razem Uzumakiego. O, właśnie Sakurę, bo ona ma to. Defensa. No weźmiemy sobie defensa. Na tą walkę przynajmniej.
第8章、大声で怒れ。
Co? I trzeba będzie przechodzić, czy nie? Aha, no dobra. To jest... Wystarczy, że tak przejdziemy. Dobra, to pomijamy. To tym bardziej. I fajtujemy, bo nie ma czasu. Fuck, jeszcze się na to załapałem. Ten ma ten... Fuck you and your mother. A nie, czekajcie, zapomniałem. Oni nie szyją. Ale to... Dobra, nie mamy już tego.
Nawet nie wchodzi tutaj. No klikam wszystko! To się nie da tak grać. Wkurzyłem się. Ale co mi da wkurzenie się jak... Przeszło mi ten. Myślę, że znowu powie koryła coś tam. Proszę cię. No nie! Sasori w wściekłej formie. Proszę, daj mi jakieś pożyteczne. Proszę cię, umrzyj ty kuźwa dziadu. Oficjalnie to też dawno powinieneś być martwy. Weź tu bij się z starym dziadem, który potrafi szczelać z ryja. I cały czas zatruwa, przez co nie da się praktycznie nic zrobić. Niech zacznie strzelać. O właśnie. Kurde.
Proszę cię, Sasori, zrób mi taką przyjemność i umrzyj. No, pięknie, kuźwa, pięknie. I dziękuję bardzo. We must destroy the Hiruko, but we can't do this. Wybaczcie ten angielski, ale jakoś tak. Czemuż mi nie wchodzisz, kuźwa mać? Drewienko. I za Sasoriego pewnie levela nie dostaniemy. Co mnie już totalnie wkurzy. 23 minuty odcinek, a my jeszcze z Sasori walczymy. No proszę cię, umrzyj. Dobra, zaraz padniesz. Proszę cię, użyj Rasengana. Pięknie, nice. 28 level. Dobra, tu się defense przydał, bardzo. A go rozwaliła.
サソリの本体はどこ？
さくら、油断するな。サソリは目の前じゃ。
まさかヒルコが壊されるとはな。そこの女、褒めてやる。
遊びは今日で終わりじゃ。サソリよ、覚悟せい。
さて、そう簡単にいくかな。千代ばあ様よ。
千代ばあ様。こいつがサソリ？
どういうことじゃ。昔のまま年を取っておらぬ。
とっておきを見せてやる。殺すとき苦労したコレクションだが、それだけに一番気に入っている。
それは、まさか。
何？どうしたんです？
それは、三代目風影。
Trzeci Kazekage.
さて、やるか。
Nie, proszę, nie. Jeszcze jedna walka z Sasorim i mnie rozniesie. Chyba was wszystkich jojka swędzą. I na pewno nie tym. Dobra. Wiecie co? Nie to. To ja to zakończę. I w następnym odcinku pojedziemy dalej, a więc cześć, nara, holia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.